Witajcie, kochani. Witam się z wami w takim czasie, który do nas, do Ślązoków, je richtig ważny. Na pewno te, które są fest uważne, widzą, że za mną jest tapeta. To nie jest moja izba i się tak to ino ustawiła i na pewno żeście są ciekawi, czemu tak. A no słuchajcie, czas przygotowań do Wielkiej Nocy na Śląsku to jest czas takich prawdziwych porządków. Żaden z nas tego nie lubi, tu nie ma co ukrywać, ale wielkanocne porządki to są porządki blank insze niż te wszystkie, które robimy całki rok. Co jest najważniejsze w tych porządkach? No oczywiście łokna. Śląskie czyste łokna, z których gospodynie słyną w całej Polsce, to właśnie podczas Wielkiej Nocy muszą być richtig czyste. Także joje jeszcze przy tych wszystkich porządkach, przy tym skludzaniu, bez to tako fajno tapeta się ze zadku musiała dać. Chciałabym, żeby my się dzisiaj połosprawiali richtig o tej Wielkanocy, Wielkiej Nocy, bo i tak, i tak go dają. Ale co by my się pogadali o tym, że ten czas jest taki zaznaczony wieloma rozmaitymi tradycjami, które nam na co dzień towarzyszą. Już są ten czas, który my nazywamy Wielkano-, Wielką Nocą czy Wielkanocą, bierze się stąd, że ta Wielkanoc to je zmartwychwstanie Ponbuczka, które przyjdzie z Wielkiej Soboty na Wielką Niedzielę w Wielkim Tydniu. Ale do nas jest to też taki czas, który poza tym, że richtig religijnie go przeżywamy, mamy durch tyle rzeczy do zrobienia, że czas nam ucieka fest prędko. I o wszystkim trzeba pamiętać już prędzej. A to, żeby posadzić trowka, co by była gotowo. A to, żeby pozbierać szkorupy z cebuli, żeby potem się fajne zrobić brązowe jajka, na których się będzie malować czy szkrobać, w zależności od tego, co kto tam lubi. Ale cały ten czas takich roztomajtych, najważniejszych przygotowań zaczyna się w Niedziela Palmowo. W Niedziela Palmowo, kaj wszyscy musieli iść do kościoła z palmą. Dzisiaj też idzie to jeszcze zauważyć, bo wiele tych palm jest, ale powiem wam, musicie uważać, co by wasza palma była richtig śląsko. Co to znaczy, żeby nasza palma była śląsko? Jak widzicie, śląskie tradycje mają zawsze coś takiego, co jest do nich ważne. W śląskiej palmie nie może być nic sztucznego. No Ślązoki nie lubią sztuczności, bez toż będzie to widać też w palmie.
Musi być za to siedem roztomajtych krzewów. Y, musi być i kalina, i czerwonowierzba, i agrest, i, i sosna, i jemioła, i bagnioczka, i jałowiec, ale są one, co w to miał, to dował do palmy. No oczywiście ku temu muszą przyjść bazie, które są najważniejsze, ale ważne jest, aby z tych siedmiu roztomajtych krzewów, które będziecie do palmy dować, znodła się tam jedna z pikami. Piki muszą być. Są one na pamiątka cierniowej korony, którą dali Pōnbōczkowi i my to w palmie upamiętniamy. Ale powiem wam jeszcze, że oprócz tych tradycji zrozumiałych i wynikających z religii, niektóre obrzędy u nas są takie, które trudno je zrozumieć. Bo na przykład jedną z takich tradycji, które ja pamiętam z dzieciństwa, było to, że jak my przyszli już po poświęceniu palmy, to trzeba było jedna taka baśka zjeść. Kilało to okropnie i moja y, starka i moja mamulka godali, że jak się tako bazia zje, to się będzie zdrowym bez całki rok. No, powiem, nie zawsze to działało, bo jednak choróbska różne się trzymały, ale ta bazia trzeba było zjeść. Dzisiaj nie wiem, czy jeszcze w niektórych domach mm, bazie się je, ale tak kiedyś u nas na Śląsku było. Dzisiaj palmy są bardzo eleganckie, obwiązane roztomajtymi szlajfkami, mają roztomajte kolorowe cićki powkładane. Tak nie było w śląskiej palmie. I albo te, co idą z tymi kolorowymi, to nie są Ślązoki i też to chcą pokazać, ale albo też chcą pokazać, że taka palma musi być fajna, bo ona będzie zdobić. Niedziela Palmowo zaczynała Wielki Tydzień. I powiem wam, co na Śląsku było ważne. Jeszcze u mojej starki w doma, bez całki Wielki Tydzień, nie było żadnej muzyki. Nie słuchało się radia, nie było telewizora. Kajś tam po cichutku szło jakieś wiadomości wysłuchać, ale to był czas taki zadumy i takiego skupienia nad tym, co przyjdzie w najbliższych dniach. Każdy dzień w tym Wielkim Tydniu coś znaczył i coś symbolizował. I możemy się powiedzieć, ja, wszystko, co wtedy z tym Wielkim Tydniem się wiąże, jest związane z Kościołem i z religią. No prawie wszystko. Richtig jest tak, że dużo tych naszych tradycji jest związanych z Kościołem i z wiarą, no bo przecież nasz rok obrzędowy jest koło Kościoła mocno powiązany. Ale jak już my zaczęli ten Wielki Tydzień i te przygotowania do tego najważniejszego dnia, to ja chciała tak ino o niektórych rzeczach wam powiedzieć, że na przykład w Wielki Piątek ważne było, co by rano iść nad rzeka i umyć nogi. Fest trudny to był wyczyn, taki bardzo emocjonalny z racji te, nie z tego, że się nogi myło, ale z racji tego, że trzeba było iść nad ta rzeka, nie wszędzie było blisko, a niekiedy było jeszcze fest zimno. No ale trzeba było iść i w bardzo wielu rodzinach się richtig tego przestrzegało. Szło się umyć nogi i co ważne teraz, po tym umyciu tych nóg ludzie się nie ocierali. Oblykali szczewiki i szli do domu, ta woda musiała obeschnąć. Po co to tako tradycją? Oczywiście wzięła ona się na pamiątkę tego, jak przy ostatniej wieczerzy Pōnbōczek apostołom obmywał nogi. Ale powiem wam, że Ślązoki to jest bardzo mądra grupa i one się to troszkę, ten trudny obrządek, umilili, bo po takim myciu nóg w tej zimnej rzece, po takim obloniu się tą lodowatą wodą, była też taka tradycja, nie wiem, co to za Ślązok wymyślał, ale fest mądry chyba, że trzeba się było łyknąć, tak jak te zimne wody, trzeba się było łyknąć gorzołki. Powiem wam, chopom się fest ta tradycja podobała śląsko i bardzo chętnie ją kultywowali i kultywują na pewno dali, bo to symbolizować miało, jak Pōnbōczka na krzyżu pojęli łoctem. Także to takie, taka tradycja, która pokazuje, że poza tymi wszystkimi elementami związanymi z wydarzeniami, które towarzyszyły drodze Pōnbōczka na Golgota i tym ostatnim jego ziemskim zdarzeniom, to jeszcze ludzie do tych świętych rzeczy wymyślali takie, które by im w tym trudnym czasie, aby troszkę umilały ten czas. Nie bez powodu godo się, że u nas na Śląsku ta granica kaj sakrum spotyka się z, prowa- z profanum często je niezauważalno, bo Ślązoki są fest pobożne, ale też fest swoim tradycjom przają. Żeby nie gadać tu po kolei o tym, co się działo w Wielki Czwartek, Wielki Piątek, to ja może, żeby nie było tak bardzo ino smutnie, bo to wszystko przeżywać będziemy w najbliższych dniach, skupia się na tym, z czym kojarzyła się Wielko Sobota. Otóż Wielko Sobota było to wydarzenie bardzo lubiane przez dzieci. A czemu? Bo w Wielko Sobota szło się, popularnie się godo, święcić koszyczki. To nie te koszyczki się szło święcić, ino to, co było w koszyku. Yy, Do tego koszyczka trzeba wsadzić wszystko, co bydzie na wielkanocnym śniodaniu. To je niezwykłe śniodanie, bo śniodo sie z radością, że Pōnbōczek stanōł z martwych. I wszystko, co na stole sie znojdzie, musi być dziyń wcześnij poświyncōne. W takim koszyczku koniecznie musioł być i kōnsek wusztu, i szynka, ôbowiōnzkowo baranek na znak zmartwychwstaniŏ, ale i, i troszka soli, i troszka chrzanu, no i przede wszystkim symbol nowego życia, czyli jajka. Te jajka, kere, kere były zrobione na roztomajte sposoby, bo mogły to być i pisanki, i wyklej, dzisiaj mamy już i wyklejane, i robione woskiem, i farbione w cebuli, na roztomajte sposoby, jako to kero gospodyni miała pomysł, ale jak też miała czas, bo jak już powiedziałam na początku, wiele to było przygotowań, wiele to było sprzątania, wiele to było roboty. Jak w domach były, albo są jeszcze jakieś młode panny czy dzieci, które na zrobienie świątecznych pisanek mają czas, to one były roztomajte, przeróżne, na bogato, a jak nie, no to dzisiaj już mamy i barwniki do jajek, i roztomajte naklejki, i niektóre ludzie gadają, ja, ale prawdziwa Ślązoczka by z takimi wyklejankami jajek nie zrobiła. Nie słuchajcie tak do końca, bo prawdziwe Ślązoczki to są baby zaradne, które wiedziały, że najważniejszy czas to jest ten poświęcony rodzinie, bliskim i temu, co ważne. Więc jak one by już dawno temu miały sposoby, żeby to wszystko zrobić prędzej, to ja się tak myślę, że te najprawdziwsze Ślązoczki też by z tych wszystkich pomocnych rad skorzystały. Jak już to wszystko było zrobione, szło się to te jodło poświęcić. A jakie to było cierpienie, powiem wam, jak po Wielkim Piątku, kaj już jest post, kaj się nic nie je praktycznie, ino się pije woda, jakieś lekućke śniadanie, bo się w Wielki Piątek pości, to te jodło w tym wielkanocnym koszyczku wonio potrójnie, a nic nie idzie zjeść, bo to dopiero wszystko je na to śniadanie niedzielne, wielkanocne, najważniejsze. Łominęłach tu wiele różnych rzeczy, bo przede wszystkim jak w piątek Pōnbōczek umiera, jak składają go w grobie, jak się idzie całować krzyż. Ale to wszystko wynika Z tego obrządku, co mamy opisane w Biblijce, co się wydarzyło w Wielkim Tydniu, ja tu zbliżam się takimi, mogę powiedzieć, wybranymi etapami, co by powiedzieć o takim święcie, które jest chyba najbardziej lubiane przez takie, godo się, dziołchy na wydaniu. Cóż to się dzieje? Jak już Pōnbōczek zmartwychwstanie, nazod zaś biją dzwony, rozległo się wesołe aleluja, że zmartwychwstał, że zaś je żywy. Przypomina się wydarzenie, które towarzyszyło już dawno temu, jeszcze w Ziemi Świętej, jak Pōnbōczek zmartwychwstał i kobiety szły do grobu, kaj zobaczyły odciepniony kamień, wiedziały, że zmartwychwstał i strażnicy, którzy pilnowali, nie chcieli, żeby ta prawda o zmartwychwstaniu wyszła, zaczęli te baby loć wodą, co by tego nie godali ludziom. I z tego zdarzenia zrobiła się tradycja, która na Górnym Śląsku, myślę, że nie ino na Górnym Śląsku, ale u nas fest mocno jest żywo. W poniedziałek wielkanocny śmigus dyngus, czy śmiergus, roztomajcie w różnych y, częściach naszego Śląska na to będą godać, czy lony poniedziałek, czy śmiergus, czy u mnie się godało śmigus dyngus, czyli polewanie wodą. Y, dzisiaj ta tradycja, jak wiele innych, przechodzi roztomajte transformacje, bo dzisiaj już idzie też dziołchy leją chłopców, ale na Górnym Śląsku tak nie było. To ino chłopcy mogli wodą loć dziołchy. Czemu to było takie ważne i czemu powiedziałam do dziołchów, do panien, które były na wydaniu? Bo te dziołchy, które miały największe powodzenie, a były fest łoblone, słynęły w okolicy jako te, które miały największe powodzenie. No toż takie boroczki, niektóre jak były blank suche, chyba same się oblewały, bo z tego co ja pamiętam, po placu wszystkie łaziły mokre. Ale te oblewanie to już było różne, bo i oblewało się takie dziołchy na wydaniu, się rano szło, się klupało, nie myślcie się, że to tak ino było, jak dzisiaj są jakieś pistolety, czy jakieś takie plastikowe jajka i troszkę wody. Nie, to się loło garcami, to się loło kiblami. Tak się myśla, czemu ta tradycja zanikła? Chyba z tego, że woda jest coraz droższa i to na pewno na ta tradycja też ma wpływ, ale wtedy y, się loło, nie patrzało się na nic i ta tradycja była fest lubiana przez wszystkich.
No ale tu zaś ta zaradność śląskich chopów, jak się też tak dziołcha obloło, czyli się pokazało, że je fajno, to tak nie myślcie, że, że to było za darmo. Bo taki synek zawsze dostawał jakiś malućki gyszynk. Albo to była fajnie zrobiona kroszunka, no nie za bardzo, on się tam na pewno z tej kroszunki cieszył. Ale jak już ten synek był taki troszkę starszy, to i troszkę gorzołki się mu nalewało i się go częstowało, a w bardzo wielu domach, kaj takiemu oblewaniu byli radzi, to się go zapraszało i do stoła, i się go częstowało tym wszystkim, co na święta było upieczone i nawarzone, a wiecie, jak to się waży na święta, nie? Więc mało tego nie było. No ale wracam jeszcze do tego sikania, bo tak się na to go dało. W lony poniedziałek w Śmigus trzeba było posikać kobietki. No i łowiela tako mododziołcha, tako frela, szło się obloć kiblem z wodą, no to przeca tako ciotka, czy mama, czy babka, nie szło tak łobloć od głowy do dołu. To się brało parfin i fajnym parfinem się ta baba oblywało. Każda ciotka w taśce miała przygotowane, a to czekolada, a to jakoś puszka mm, napoju, tu nie powiem jakiego, bo to lokowanie produktu też musi być, yy, ale za takie posikanie, zobaczcie, jak to śmiesznie się nazywało, nie? Że to się troszkę ino sikało parfinem. No i powiem wam, że teraz jak się tak o tym sikaniu myśla, że jak ta dziołcha je modo, to się ją leje wodą fez mocno z kibla, a potem się ją ino siko parfinem, to powiem wam, że zaś jest dumna z tego, że jest Ślązoczka. Bo obejrzyjcie się, jakie to jest fajne takie pedzenie tym kobietom, nie przejmuj się, że się starzejesz, nie? Bo niby się starzejemy, ale za to nas nie leją wodą ino parfinami. I tu chyba jest taki fajny sposób do rozpoznania, drogie kobietki, czy was jeszcze postrzegają jako modę, czy już jakie takie, powiem fajnie, dojrzałe. Bo jak będą was loć wodą, to znaczy, żeście są fez mode w jej oczach. A jak już przyjdą do was parfinem, to nie ma się co martwić, bo będziecie fajnie woniać, nie? Także starzeć się też trzeba umieć fajnie. Co wam jeszcze chcę powiedzieć? Dużo fajnych rzeczy mamy w ta Wielkanoc, bo i dzieci szukają jajec w ogródkach, yy, takich czekoladowych. Jajko jako symbol życia, jako symbol nadziei, yy, którym się wszyscy będą dzielić przy stole. To jest oczywiście taki nieodzowny element, który przy świętach musi być. I chciałam wam powiedzieć, że te święta wielkanocne Które może nie mają choinki, nie mają lampek, nie mają tych kolind wszystkich, tyle gyszynków, to przeca tu też mamy małe prezenty, które się dowōmy, bo łazi do nas zajączek. Tu wam muszę powiedzieć taką anegdotę, jak była mało i się spytała kiedyś mojej starki, czemu my godamy, że te gyszynki przynosi zajączek? Nie? Wyobraźcie się, czemu nie mały Pōnbōczek, który zmartwychwstanie, czemu nie baranek, który jest symbolem? I no my godamy, że przynosi je zajączek. Godom, babcio, powiedzcie mi ino, czemu zajączek przynosi nam gyszynki? A babcia pada, wiesz co, może by i przyniosła kaczka, ale na święta wszyscy ją jedzą. Jest to okropne, ale tako jest prawda. Często na święta jemy kaczka, ona nam się z Wielkanocą kojarzy. Zresztą w domach je tyle jadłospisów świątecznych, że każdy na pewno będzie miał swój, każdy region y, będzie tu miał swoje. Na pewno u nas na Śląsku nie może być bez wielkanocnej baby, która była, czyli taki świąteczny zisty. Y, no i każdy, co kto lubi, y, to będzie na tym stole miał. Bez względu na to, z jakiego będzie regionu i jacy ludzie przy tym stole zasiądą, wszędzie będą dzielić się jajkiem. Jajkiem, które jest symbolem życia. Tak jak ja wam powiedziała na początku, że jest tyle roboty w tym wielkim tydniu, tyle do zrobienia rzeczy, do upieczenia, do uwarzenia, do przyrychtowania, że ja też już będę po leku się zbierać, co by to wszystko zdążyć zrobić i przyrychtować. Wszystkim wam życzę, co byście przy tym świątecznym stole spotkali tych, z którymi spędzicie dużo czasu, będziecie mieć czas, żeby odetchnąć od tego wszystkiego, co je na co dzień, ta prędkość, dur się kaś spieszymy, a to do roboty, a to na zakupy, każdy dur kaś leci. I życzę wam ino tego jednego, co byście przy tym świątecznym stole się dychli i pomyśleli, jak fajnie jest być kole tych, którym przajecie. A jak żeście czegoś nie zdążyli zrobić, to co byście byli tak zdrowi, że zrobicie się to bez cały rok. Wesołych świąt, fajnej Wielkiej Nocy i wesołego Alleluja. Dziękuję wam bardzo za ten tref.
Pamiętajcie, że różne ciekawostki związane z językiem i kulturą polską znajdziecie także w serwisie Facebook i Instagram oraz w innych filmach Polskiej Półki Filmowej. A jeśli chcecie wspomóc działanie kanału Polska Półka Filmowa, zajrzyjcie do serwisów Buy Coffee to albo Buy Me a Coffee. Dzięki Waszemu wsparciu mogę robić jeszcze więcej.